Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogmasie u Kaloszków. Kolaszki lekko zachrypnięte, bo nie domaga gardło, cały czas gadam, cały czas y, y, mówię, wysilam się i śpiewam bardzo dużo y, piosenek świątecznych ostatnio. To też mm, dopadła mnie mała chrypka. <clears throat> Tak, jedziemy dzisiaj szukać gw-, dziadka do orzechów, ale naprawdę mam niewiele czasu, bo mam ze sobą cztery dziewczyny, które są obecnie w kafejce na promie i wiozę je na próbę. A w związku z tym, że jutro znowu od rana mają próbę, a po południu i wieczorem już koncert, to po prostu nie będę ich przetrzymywać dłużej w mieście i po prostu chcę szybko wrócić z powrotem do domu, więc mam, słuchajcie, półtorej godziny na to, żeby ogarnąć sobie ten worek jutowy, o którym mi podpowiadaliście na te choinki. Chciałabym go znaleźć i chciałabym jeszcze właśnie kupić sobie dziadka do orzechów, kupić go podesz-, poduszkę taką na fotel, taką welurową, czerwoną. I chciałabym kupić jeszcze coś tam dla Katarzyny do prezenciku małego, więc odpuszczam sobie wszystkie zakupy spożywcze dzisiaj i takie azjatyckie właśnie z tych sklepów, chociaż mam tam parę rzeczy, bo prawdopodobnie będę miała jeszcze jutro taki czas na, na takie zakupy, bo w niedzielę nieraz są sklepy takie afdelingi otwarte, takie małe i Azja Butiki też często są w niedzielę otwarte, a jutro właśnie z Januszem wybieramy się na jakiś obiad, wybieramy się na Jule Market i, i właściwie dzisiaj też chciałam tam zajrzeć, no ale nie wiem, czy po prostu no, zdążę i czas na to pozwoli, ale pierwsze co, to chcę załatwić właśnie te worki jutowe, tego dziadka do orzechów, żeby co nieco już pokończyć w domu. Dobry humor dzisiaj mam, aczkolwiek łeb mnie napierdziela dzisiaj. Janusz w kuchni mięso ogarnia, obrabia, bo będzie szykował też kiełbasę. Uparł się na swoją kiełbasę, będzie robił kiełbasę. Tymczasem my jedziemy szukać dziada do orzechów.
Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, favorite season. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. Frozen, neck is frozen. Catch me rolling, I'm the chosen. Snow is falling, Elfie's calling. Check my list twice, most of y'all done. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, Favorite season. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carol singing, favorite season. They said, Saint Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. They said, Saint Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah.
To, co się dzieje dzisiaj w mieście, to jest po prostu jakiś Meksyk. Zero miejsc do zaparkowania, ciasnota, w sklepie dużo ludzi, kosmos. No i brakuje mi tylko poduszki i patrzę w Wisku. Chciałam kupić taki materiał i uszyć sobie samemu tą poduszkę. Ale słuchajcie, nie ma czerwonego. W ogóle wygląda na to, że Jysk wymiata. Mam aż dwa dziadki do orzechów i to z całkiem fajnej ceny. Mega, dwadzieścia pięć koron za jednego białego znalazłam. On może być lekko uszkodzony, tylko że właśnie nie widzę do końca, gdzie on jest uszkodzony. A drugi chyba sto dwadzieścia koron i całkiem fajny, duży. Mówię, no jak mi się coś nie spodoba, to po prostu go przemaluję w przyszłym roku. Ale Jysk naprawdę ma fajne ceny teraz i bardzo fajne właśnie ozdoby na święta. Dużo takich do D I Y, żeby coś tam jednak gdzieś tam coś tam pododawać.
No, I can't forget about the one with the red nose. When I fly high, my sleigh still stay ten toes. Bring the beat, bring the cheese, bring the cheese. Put the lights up, tis the season. Need no Grinch types, no Ebenezer. Don't believe this, no, no, no. Y'all need Jesus. Y'all need Jesus. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carol singing, favorite season. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carol singing, favorite season. They said, Saint Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. They said, Saint Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. They said, Saint Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack, hurt my back, yeah. They said, Saint Nick, what you got up in that bag? I got racks, racks in my sack, hurt my back.
Hi, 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 hi. Mam dziadków do orzechów w końcu, ale jeszcze mam trochę czasu, więc zajdę jeszcze do Nille. Chcę kupić jedną grę i sprawdzić tą poszewkę na poduszki. Nie mogę nagrywać w sklepach, bo po prostu naprawdę nie można przejść, ale jestem mega zadowolona z jyskowych zakupów i którejś z Was dziękuję za podpowiedzi, że tam znajdę fajne dziady do orzechów czy żołnierze, jak zwał, tak zwał. Brakuje mi dwóch małych rzeczy do prezentów dla takich maluszków, więc idę poszukać i idę poszukać sobie poduszki.
Oto witam znowu po ciemnicy. Moje tancerki mają obsuwę i to grubą obsuwę, że nie zdążymy na prom. Miałam być w domu już przed osiemnastą, a co? O osiemnastej to ja dopiero będę brała prom i to jeszcze jak dobrze pójdzie. Zakupy poszły świetnie. Kupiłam wszystko to, co miałam na liście i nawet zostało mi trochę czasu na Azja Boutique i idę kupić bułeczce jeszcze karmę. Wszystkie rzeczy pokażę Wam w domu, te dekoracyjne, te dziadki do orzechów. Oczywiście w Nile te droższe dziadki już były wysprzedane, bo jest naprawdę teraz już pięćdziesiąt procent taniej. Warto czekać do dziesiątego grudnia z ozdobami tutaj w Norwegii, bo później można je kupić wszędzie, praktycznie wszędzie za połowę ceny. Więc ja z niektórymi poleciałam po bandzie. Dobrze jest przyjrzeć się na przykład na przyszły rok e, i popatrzeć właśnie i kupić coś na przyszły rok. Ja jeszcze piję kawę i słuchajcie, byłam już nagrać pierwsze sceny na Jule Market dzisiaj. E, Napotkałam moją koleżankę, która ma przepyszne dania wegańskie, jest weganką, Ewelinka. I Ewelinka ma Instagrama, więc koniecznie do niej zajrzyjcie, bo ma tam przepiękne zdjęcia wegańskiego jedzenia. Ja jestem, nie jestem sceptycznie nastawiona, jestem dalej mięsożerna, ale za każdym razem jak byłam u Eweliny na kolacji, to ona naprawdę przepysznie potrafi zrobić tą kuchnię wegańską. A ja jeszcze mam pyszne migdały w cukrze prażone właśnie z Jule Marketu. To zaraz będę sobie wsuwać te migdały. Piję sobie kawę, bo strasznie boli mnie głowa. I Boże, o Ewelinie była mowa. I słuchajcie, zajrzyjcie do Eweliny na Instagrama. Potrzebuje kobieta wsparcia, bo próbuje rozhulać sobie biznes tutaj u nas jako catering wegański. Tu jest naprawdę, nie ma czegoś takiego, <laughs> więc naprawdę przyda się jej każda jedna osoba obserwująca na Instagramie, więc zapraszam Was i na dole zostawię w opisie linka oczywiście do Ewelinki Instagrama. Zajrzyjcie, zaobserwujcie, to jej pomoże dotrzeć do większej ilości osób, bo dopiero co zaczęła. Gotuje wegańsko już dość długo. Wcześniej gotowała bardzo też zdrowo i pamiętam, że za każdym razem no wtopy nie było. Było naprawdę przepysznie i I to ma, to ma sens. Ten dance ma sens, naprawdę ten dance ma sens, więc zostawiam linka w Instagramie. Ja lecę na resztę zakupów, czekam na telefon od Julki i my widzimy się w domu, pokażę Wam rzeczy, które już kupiłam i kupiłam już wszystkie prezenty. Tak się cieszę, już mam taki spokój ducha.
Dzisiaj jedenasta, tak? No chodź. Znowu się znowu masz na nie?
Znowu?
Coś ostatni czas coś
Boże, to...
Julka! Na odwrót.
To nie jest twoje.
To, to się chodź.
Masz główkę.
No. Numer dziewięć.
Muszę się ułożyć. Nie masz jeszcze? Nie mam półku tutaj, za moją.
Co to jest? Boże. Co to jest? Znowu jakaś guma. <laughs>
No, to jestem już w domu po dłuższej, dłuższej przerwie, że tak powiem, bo um, troszkę nas wzmogło. Tosia przyszła, więc słychać już hałas trzepania i paznokci o podłogę, ale przyszłam tutaj właściwie tylko Wam pokazać moje łupy z dzisiejszych zakupów i pójdę sobie spać. Tego vloga pewnie zmontuję dziś przed spaniem. Myślę, że zacznę, ale jutro go dokończę, bo bardzo źle się czuję. Mam migrenę, nie wiem dlaczego, ale po prostu cały dzień bolała mnie głowa. Musiałam się położyć po powrocie do domu. Wzięłam też leki i, i po prostu muszę się wyspać, bo jutro z Wami mam mm, live'a. No i wzięłam też Egenmelding w pracy, bo aż mnie po prostu brało na wymioty. Po prostu moja migrena widocznie nie jest hormonalna, aczkolwiek pojawia się przy miesiączkach i mimo tego, że zmieniłam swoją antykoncepcję, to i tak dalej to jest, i tak dalej to jest, więc pieniądze chyba wyrzucone w błoto, że tak powiem. Cierpię, cierpię z powodu migreny. Próbowałam nie brać leków, próbowałam napić tylko kawy, ale niestety nie dało się. Wróciłam do domu i znowu brałam silne leki. Więc jestem trochę taka śnięta, ale na szybciutko już Wam pokażę, co udało mi się kupić.
Jest ze mną Tosia, bo Tosia myśli, że ona coś dostanie, a ona już myszkowała w torbie. Rzeczywiście mam jedną rzecz dla Tośki, ale już nie w tych torbach. A Tośka od razu po prostu wpada i myszkuje. Tosia, spokój. A więc zaczynamy. Kupiłam dwa takie zestawy dla mm, dzieci do prezentów świątecznych. I to są jakieś bałwanki z jakimś takim kremikiem fajnym. One chyba były po czterdzieści koron. Kupiłam takie też czekoladowe Mikołajki. One też są do paczek dla ym, dzieciaczków. I zobaczcie, co kupiłam. <laughs> Jutę. I wiecie, że worek jutowy się też tak nazywa praktycznie w Norwegii. Jutesak. Także kupiłam worek, ale on jest bardzo duży, więc po prostu przytnę sobie i zrobię sobie z niego dwa małe takie właśnie worki na, na doniczki. To jest osiemdziesiąt na sto aż taki worek. Więc się udało i kupiłam go w Clas Ohlson. Ale nie wiem, czy mam rachunek. Chyba nie mam rachuneczka z Clas Ohlsona. Więc trudno będzie powiedzieć mi, ile on kosztował w Norwegii. Tu kupiłam dla Julki jeszcze jedną taką bluzkę. I dla Katarzyny coś mam. Też dokupione do prezentu. I pokazuję Wam już moje dziadki do orzechów, bo przecież po to pojechaliśmy. Kupiłam. Pierwszy dziadek jest ze Skeidara i dziadek kosztował mnie osiemdziesiąt dziewięć koron. Pierwsza jego cena to sto siedemdziesiąt dziewięć koron. Nie wiem, dlaczego są one takie drogie, ale są z drewna. I akurat te są całkiem fajnie wykonane, aczkolwiek na przykład zobaczcie tutaj przy mieczu widać mm, nadmiar kleju. Nie wiem, czy to widać w kamerze, ale ja widzę. Jest wylany klej i widać ten klej na gorąco. Więc mm, niby kupę kasy, a wiecie, a gdzieś tam są jakieś takie niedociągnięcia. Bardzo podobne dziadki były w Nille i ogólnie uważam, że Nille w tym roku wygrało ze wszystkich sklepów norweskich. To Nille ma najładniejsze ozdoby. Podobały mi się też jeszcze ozdoby właśnie w Isku, ale wiem, że sporo tych ozdób już nie było na półkach, już było wyprzedanych, no bo jak Wam wspominałam, po dziesiątego grudnia już po prostu te ozdoby są pięćdziesiąt procent taniej, stąd też y, ich braki na półkach. No i tu jest kolejne. Wydaje mi się, że to jest żołnierz, a nie dziadek do orzechów, bo, bo nie ma zębów. <laughs> Tak wygląda y, żołnierz, czy to właśnie dziadek do orzechów z Iska. I on miał też super cenę właśnie, zaraz Wam znajdę, po ile one były. I też właśnie widać gdzieniegdzie tutaj na przykład ma takie niedociągnięcie. Widzę jakieś żyłki czy coś takiego. Ale jest naprawdę przepiękny i jak za tą cenę to, to jest po prostu hit. Jest cały z drewna. Widziałam w Nile też ładnego dziadka, ale widziałam, że ma plastikową twarz. No to wyglądało to już dużo gorzej, dużo bardziej tandetnie.
Ale jeszcze mam jeden hit. Au! Jeszcze mam jeden hit, który właśnie bym połamała. To jest dziadek do orzechów drugi z Jyska. Wiem, dlaczego jest przeceniony. dwadzieścia pięć koron kosztował, bo on jest tutaj poplamiony. Od ceny albo po prostu jakiś materiał miał przyklejony. No ale jest brudny z tyłu, więc nie z przodu. I wydaje mi się, że to można spokojnie gąbeczką namoczoną wodą. Wydaje mi się, że te plamy zejdą. Było sporo tych dziadków właśnie w Molde, ale na przykład jeden nie miał miecza, drugi nie miał gdzieś rączki, także one były gdzieś tam uszkodzone. Ten był chyba najmniej uszkodzony i kosztował dwadzieścia pięć koron. Hit nad hitem, po prostu dziadka do orzechów kupić za dwadzieścia pięć koron drewnianego. Jest przepiękny, więc dzisiaj wróciłam do domu z trzema dziadkami do orzechów tak naprawdę, czy z trzema żołnierzami. I wcześniej kupiłam jednego właśnie czerwonego. Najpiękniejsze są w Nile i niestety tych największych nie było. Boję się, że ten mi gdzieś tam będzie z tyłu zanikał. Tamte było czerwono-zielone, więc one były w ogóle hit i przepiękne. Ale, ale darujmy sobie, w tym roku są takie. Może gdzieś tam pod koniec roku, czy właśnie w Rumjuli kupię jeszcze tego czerwonego i będę... E, widziałam gdzieś tam u kogoś na Instagramie chyba osiem czy pięć dziadków do orzechów położonych na fortepianie. Wyglądały przepięknie i każdy był z innej bajki. To jest y, nieświąteczne, y, a raczej takie jesienne. Skusiłam się na taki słoik wielki. Mm, w Jysku był, ale był naprawdę w świetnej cenie. On kosztował chyba sto koron, a wcześniej dwieście dwadzieścia dziewięć czy coś takiego. Więc kupiłam sobie takie wielkie, wielkie naczynie już na, na zaś, że tak powiem, no na przyszłą jesień, gdzieś je wtopię. Tylko powiem tak, że to szkło naprawdę brzydko pachnie. Także muszę je porządnie wymyć i może się pozbędę zapachu. Kolejna rzecz, choinka. Choinka jest też z Jyska. Jest całkiem spoko, podoba mi się i kosztowała sto dziesięć koron, ale chcę ją postawić właśnie w korytarzu na meblach, bo wydaje się być yy, mniejsza i nie będzie aż tak mi przeszkadzała, tak jak ta na przykład, z którą mam w salonie, bo w salonie jest większa i jest ze światełkami z Europrice'a. Ta wygląda fajnie, tylko po prostu doniczkę wsadzę w jakąś inną doniczkę albo obuduję właśnie tym workiem jutowym, więc będzie tutaj do korytarza przed e, łazienkami. Jeżeli chodzi o mm, Juletre, czyli tę choinkę, kosztowała sto dziesięć koron. Dziadek do orzechów kosztował sto dwadzieścia dziewięć koron. Waza kosztowała sto dwadzieścia pięć koron i ten mały dziadek dwadzieścia pięć koron. Także super zakupy w ogóle w Jysku, to jest hit. Jeszcze mam jedne zakupy. One są z Nile i tam skusiłam się już na tą poduchę, bo ona już była pięćdziesiąt procent taniej.
Na tą poduszkę polowałam. Chciałam kupić na początku tylko ten sam welur i uszyć sobie poduszkę. No ale jednak ten wzór jest po prostu przepiękny i on zrobi robotę na moim fotelu, więc całą poduszkę kupiłam za pięćdziesiąt procent taniej i tak było drogo i tak było drogo, tym bardziej, że z drugiej strony ona nie jest welurowa, ale jest na zamek, więc spokojnie będzie można wyprać ją i nie jest taka sztuczna, jest naprawdę wygodna, miękka, więc pod plecy spokojnie. Pierwsza jej cena to czterysta czterdzieści dziewięć koron. Już Wam mówię, ile kosztowała poduszka, a poduszka kosztowała dwieście dwadzieścia cztery korony. I jest przepiękna moim zdaniem. No i mam znowu kolejnego dziadka, tym razem na poduszce. I w Nille jeszcze kupiłam trzy rzeczy. I jedna rzecz to jest bombka. Bardzo mi się spodobała. Być może wyląduje ona na prezent i to jest taki kosm-, kosmonauta, ale ma taką fajną czuprynę tu i jest naprawdę przepiękna. Uwielbiam takie kolorowe bombki i uwielbiam dawać bombki w prezencie. I jedna rzecz to jest kubek, który ja sobie kupiłam. Kubek z Nille. I to jest taki sam kubek, jaki w zeszłym roku dostałam w prezencie z choinką. To w tym roku wyszły te kubki właśnie z jeleniem. Jeden kupiłam na prezent, jeden powędruje w prezencie, a jeden kupiłam właśnie dla siebie i te kubeczki teraz były o pięćdziesiąt procent taniej i wzięłam ostatnie dwa, także nie szukajcie, już w Molde nie ma ich. czterdzieści chyba pięć koron zapłaciłam za ten kubeczek. Jest po prostu przeuroczy i przepiękny. Uwielbiam kubki, one chyba wychodzą co roku takie w takim kolorze i są przepiękne. I kupiłam jeszcze dwie rzeczy na prezent. I pierwsza rzecz to są takie słodkie rękawiczki. One są z H M u dla chłopczyka. A druga rzecz to jest taka świąteczna piżamka dla, ym, no nie nowonarodzonego, ale dopiero co narodzonego też, y, Kubusia. I ona jest naprawdę prześliczna, ma nawet tutaj czapeczkę i takie spodenki z reniferkami. Jest normalnie przesłodkie i e, nie będę mówić ceny, bo one są też w prezencie właśnie. Chciałam kupić dzidziusiowi malutkiemu, żeby miał pod choinkę. I one są już z nalepką na wymianę w razie czego, więc fajnie. A rękawiczki są też super właśnie z H M u, też mi się podobały, bo są takie męskie i na pewno będzie chłopczyk mój korzystał tym już, yy, i w tym roku, i w przyszłym roku. A rękawiczek, wiadomo, dla małych dzieci nigdy za wiele, bo ciągle gubią. <laughs> Gdzieś tam z wózka też miałam kiedyś Julkę i też gubiłam Julki rękawiczki. I to by było chyba na tyle stricte. Właśnie pojechałam po te piękne Dziadki do orzechów, z których jestem bardzo, bardzo dumna i zadowolona, ale tak jak Wam wspominałam, chyba zrobimy kolekcję i po prostu w Rum Julii będę powoli gdzieś tam dokupywać na przyszły rok już. Kończymy tego vloga. Widzimy się na pewno, mam nadzieję, jutro na live'ie, o ile tego vloga uda mi się jeszcze złożyć. I ja muszę naprawdę odpocząć, bo jutro czeka mnie kolejny ciężki dzień. Aha, kupiłam jeszcze naczynie żaroodporne, ale to też idzie w prezent. Naczynie żaroodporne jest z, z Biltemy. Ja mam je przetestowane i rzeczywiście jest super, bo ja takiego naczynia już używam chyba dwa lata. Dobrze się je myje, myje się w zmywarce, w piekarniku, w mikrofalówce, te naczynia wszystko tolerują. Chyba kosztuje sto pięćdziesiąt koron u nas w Norwegii i jest dostępne właśnie w Biltemie. I to by było na tyle. Ja już powoli sprzątam swój bałaganik i tak naprawdę już sporo rzeczy mam ogarnięte, więc już jest tak bez stresu i na spokojnie. Jutro jedziemy na koncert i, i będą na pewno kolejne vlogi z tego weekendu. Mam nadzieję, że uda mi się je wszystkie jakoś do kupy poskładać. Tymczasem żegnam się z Wami, trzymajcie się ciepło i serdecznie, serdecznie Was pozdrawiam. Do zobaczenia. Pa!